Pożyczka przez internet na konto. Oferta banków i firm pozabankowych jest coraz bardziej rozbudowana i dopasowana do potrzeb kredytobiorców. A ci szukają jak najszybszych sposobów uzyskania dodatkowej gotówki, najlepiej bez wychodzenia z domu. Okazuje się, że jest całkiem sporo możliwości otrzymania pożyczki przez internet na konto. Wszystkie etapy składania wniosku i weryfikacji są realizowane online. Czym są pożyczki pozabankowe? Pożyczki na konto udzielane są przede wszystkim przez firmy pozabankowe, których oferta jest doskonałą alternatywą dla kredytów udzielanych przez banki. Te ostatnie również oferują możliwość uzyskania finansowania przez internet i na konto, jednak trzeba wtedy spełnić zdecydowanie więcej formalności. Bywa i tak, że wniosek składa się przez internet, ale formalności konieczne będą w siedzibie banku. W przypadku firm pożyczkowych działających poza bankami sprawa jest zdecydowanie prostsza. Większość z nich oferuje kompleksowe wnioskowanie i załatwianie formalności online od złożenia wniosku aż po wypłacenie środków na konto bankowe. Jak zdobyć pożyczkę przez internet na konto? Jeśli szukasz pożyczki przez internet z wypłatą środków na konto bankowe, sprawdź ofertę największych i najbardziej znanych parabanków działających na polskim rynku. Jest ich obecnie co najmniej kilkanaście, wybór jest więc całkiem spory. Większość firm pożyczkowych ma na swoich stronach bardzo proste systemy do składania wniosków. Składają się one z widełek, w których wybiera się kwotę pożyczki oraz termin spłaty, a następnie wypełnia prosty wniosek. We wniosku podaje się zwykle jedynie podstawowe dane, nie ma konieczności dołączania żadnych dokumentów poświadczających zatrudnienie czy dochody. Nowi klienci są jednak weryfikowani poprzez przelewy weryfikacyjne, najczęściej trzeba przelać jednego grosz na podane konto, dzięki temu firma pożyczkowa jest w stanie zweryfikować, czy osoba ubiegająca się o pożyczkę oraz właściciel konta, na które środki mają trafić, to jedna i ta sama osoba. Kto może ubiegać się o pożyczkę na konto? Aby ubiegać się o pożyczkę na konto, trzeba spełnić kilka, ale niezbyt wymagających warunków. Trzeba przede wszystkim być osobą pełnoletnią i posiadać dowód osobisty oraz w większości firm pożyczkowych obywatelstwo polskie. Konieczne jest również posiadanie konta w którymś z polskich banków. Nie ma bowiem możliwości ubiegania się o pożyczkę z przelaniem środków na inne konto, nawet kogoś z najbliższej rodziny. Osoby, które ubiegają się o szybką pożyczkę na konto, nie muszą dokumentować swoich dochodów i kondycji finansowej, co nie znaczy, że można sięgać po takie produkty bez zastanowienia i dokładnego przeanalizowania swoich możliwości finansowych.
Dostępność pożyczek na konto sprawia, że mogą je otrzymać nawet osoby bez dochodu, a to powoduje później spore problemy ze spłatą, naliczanie dodatkowych odsetek i kar, a w efekcie spore problemy finansowe. Pożyczka na konto czym się wyróżnia? Najważniejszym wyróżnikiem pożyczek na konto udzielanych przez firmy pozabankowe jest ich wypłacanie w formie bezgotówkowej na podane przez wnioskodawcę konto bankowe. Pożyczki są bardzo łatwe w obsłudze i wygodne, można je otrzymać bez wychodzenia z domu i w bardzo krótkim czasie. W większości firm pożyczkowych czas od złożenia wniosku do uzyskania pozytywnej decyzji pożyczkowej i wypłacenia środków na konto bankowe to nawet mniej niż godzina. Zanim zdecydujesz się na pożyczkę w konkretnej firmie, warto sprawdzić ranking firm pożyczkowych, upewnić się, jakie jest w nich oprocentowanie, dodatkowe opłaty oraz ile można pożyczyć. Najczęściej nowi klienci mają dosyć ograniczone kwoty, o jakie mogą się ubiegać. Dopiero po spłacie pierwszej pożyczki w terminie, gdy parabank zyskuje pewność, że ma do czynienia z solidnym pożyczkobiorcą, można ubiegać się o większe finansowanie. Pożyczki na konto dostępne są nie tylko w formie chwilówek, które zwykle trzeba spłacić jednorazowo lub maksymalnie w dwóch częściach. Wiele parabanków oferuje również pożyczki ratalne, są one wyżej oprocentowane niż kredyty w bankach, ale zdecydowanie łatwiejsze do uzyskania.